Witam Państwa. Przygotowałem film prezentujący działanie naszego systemu rozpoznawania mowy Magic Speech Scribe. Zobaczą Państwo, jak szybko i wygodnie można dyktować teksty diagnostyczne. Zapraszam również do samodzielnego wprowadzenia opisu diagnostycznego na klawiaturze w specjalnie do tego celu przygotowanej aplikacji na stronie www.radcomp.eu. Po zakończeniu testu proszę porównać wyniki. Pomiar czasu obejmuje proces dyktowania, korektę błędów i przeniesienie gotowego opisu do programu diagnostycznego. Zapraszam. Badanie MR jamy brzusznej wykonano, uzyskując obrazy T1, T2 zależne, T2FS, DWI, DCE. Podejrzenie NPL. Obserwacja węzłów jamy brzusznej. Ocena charakteru zmiany w nerce prawej oraz zatokowych ognisk myślnik śledziona lub węzłów w jamie brzusznej. Opis badania dwukropek. W obrębie wątroby przy brzegu przyśrodkowym segmentu rzymskie 7 drobna struktura hiperintensywna w obrazach T2 zależnych i T2FS ps, przecinek z cechami przyspieszenia dyfuzji, przecinek z cechami niewielkiego wzmocnienia kontrastowego. Obraz sugeruje obecność drobnego naczyniaka. Innych zmian w wątrobie nie stwierdza się. W połowie wysokości nerki prawej w bocznej części widoczna jest zmiana guzowata wielkości 2,5 razy 3 razy 2,9 cm. Guz uwypukla zarys nerki, przecinek, ma gładkie obrysy. Guz ma niejednorodnie podwyższoną intensywność sygnału w obrazach T2 zależnych, przecinek, wskazuje cechy niejednorodnego, przecinek, głównie obwodowego ograniczenia dyfuzji, przecinek, wzmacnia się dość intensywnie, przecinek, niejednorodnie po podaniu środka kontrastowego. Zobaczcie, jak szybko udało się napisać gotowy opis diagnostyczny przy użyciu programu Magic Speech Scribe. Jeżeli chcielibyście sprawdzić, ile zajęłoby Wam napisanie go na klawiaturze, wejdźcie w link w opisie filmu i spróbujcie sami. Podzielcie się wynikami w komentarzach. Dziękuję za uwagę.